Dzień dobry. Wszyscy lubimy teleturnieje, uwielbiamy je oglądać i śmiać się z uczestników, którzy popełniają dziecinne błędy, gdzie my siedząc w gaciach przed telewizorem na pewno byśmy odgadli bez problemu wszystkie pytania. Chciałem przygotować odcinek o śmiesznych akcjach z polskich teleturniejów w ogóle, ale szykując się do materiału uznałem, że ten najsłynniejszy z nich wszystkich stał się taką klasyką, że aż przyszedł do popkultury, również tej internetowej. Chodzi tu oczywiście o 1 z 10, najdłużej nadawany polski teleturniej, który w czerwcu tego roku będzie obchodzić 30. urodziny. Dzisiaj rzucimy okiem na ten, chyba śmiało możemy to powiedzieć, fenomen. Zapraszam. 1 z 10 pojawił się w polskiej telewizji 3 czerwca 1994 roku na bazie licencji brytyjskiego teleturnieju 15 do 1, który również był bardzo popularny i długo nadawany, bo od 1988 do 2019. Według mnie jest to raczej najfajniejszy teleturniej puszczany w polskiej telewizji, który stawia przede wszystkim na wiedzę, a nie na robienie show. Przyznam, że sam format i rodzaj pytań bardziej podoba mi się w Milionerach, ale przez to ile tam ględzą i że na godzinę programu pojawia się ledwo kilka pytań, to nigdy nie chce mi się tego oglądać, jednak ta szybkość i sprawdzenie wiedzy ogólnej w 1 z 10 wygrywa. Program od czasu premiery nieprzerwanie prowadzi Tadeusz Sznuk. Dzięki długiemu czasowi nadawania to chyba każdy z nas zna ten teleturniej oraz jego zasady, a sam pan Sznuk stał się jednym z najbardziej szanowanych prezenterów polskiej telewizji i chyba nikt nie wyobraża sobie, żeby ktokolwiek inny mógł prowadzić 1 z 10. Część z jego reakcji stała się reaction video w internecie.
Podać wzór chemiczny kwarcu.
Kwarc to jest Si. O. 2.
Dobrze.
Ale myślę, że najsłynniejszym cytatem Tadeusza Sznuka jest retoryczne pytanie, czemu w programie zawsze bierze udział więcej mężczyzn niż kobiet.
Często o tym mówimy, a także często Państwo pytają, dlaczego u nas występuje więcej mężczyzn. Odpowiedź brzmi, nie wiem, choć się domyślam.
Oczywiście osoby wredne mogą od razu sobie dopowiedzieć, że chodzi tu o mniejszą inteligencję płci pięknej, jednak jeśli wierzyć pogłoskom, to panu Tadeuszowi nie chodziło o kwestię wiedzy i inteligencji, a o to, że kobiety obawiają się podjąć ryzyko. Jako ciekawostkę należy dodać, że po dziś dzień nie było odcinka, żeby było co najmniej 6 kobiet w danym epizodzie, czasem zdarzało się, że chłopów i bab było porówno. Naturalnie nie tylko reakcje czy powiedzonka Tadeusza Sznuka stały się memiczne, często same nietuzinkowe teksty czy zachowania samych uczestników są na tyle zabawne, że po czasie stają się bardzo popularne. Dobrym przykładem jest tutaj pan Jacek, który mógł się wydawać w swoim zachowaniu trochę nierozgarnięty, ale niech was nie mylą pozory, w końcu wygrał on swój odcinek.
Ale nie wiedziałem, czy to ja odpowiadam. Reklamacja.
Nikogo innego nie było do wyboru.
Aha.
Został pan sam.
No dobrze.
Myślę, że najlepiej podobne akcje podsumował pan Krzysztof, który sam stał się reaction image'em.
Co wynikło z analizy ryzyka startu w teleturnieju 1 z 10?
No, już praktycznie nie ma ryzyka. Można albo wygrać teleturniej, albo zostać gwiazdą memów.
Najłatwiej jednak stać się memem, kiedy zaczyna się śmieszkować podczas obowiązkowego punktu programu, czyli kiedy zawodnicy się przedstawiają. Większość oczywiście używa normalnych, zwykłych tekstów, ale niektórzy, licząc na wzbudzenie śmiechu wśród swoich znajomych, potrafią dowalić konkretnym sucharem, mniej lub bardziej celowo, przyznaję, że niektórzy serio mają do tego talent.
Studiuję zarządzanie i inżynierię produkcji na Politechnice Rzeszowskiej. Moje zainteresowania to tibia, kobiety i równania różniczkowe.
Mikołaj Markiewicz, przyjechałem z Bełchatowa, jestem studentem, w zeszłym roku skończyłem 21 lat. Obecnie nie mam dziewczyny, ale głęboko wierzę, że po emisji tego programu sytuacja się zmieni.
Dla mnie pierwszym memicznym przedstawieniem się w programie było to Filipa Włodarskiego z roku 2014.
Z zainteresowania słaby film, słaba książka oraz pani Sylwia z tego programu.
Pani Sylwia to nikt inny jak Sylwia Toczyńska, modelka, której zadaniem jest wręczanie kuferków ze słodyczami. Swego czasu pani Sylwia stała się memem, no i w sumie nie dziwię się, że mogła stać się czyimś zainteresowaniem. Generalnie od początku istnienia przeróbek to 1 z 10 stało się celem różnych śmieszków, o czym może świadczyć popularna do dzisiaj parodia, gdzie używając potężnie popularnej w tamtym czasie Iwony, stworzono jeden z klasyków polskiego internetu.
Teraz pytanie dla Łysego, ile nóg ma kot? 28. Ja pierdolę, to nawet Ryszard by wiedział, że 16, no nic, Rysiu, ty nam powiedz, jaki kraj nie leży nad morzem? Wisła. Tak, brawo.
Przeróbka ta pochodzi najprawdopodobniej z roku 2009. Myślę, że jednak o wiele zabawniejszymi filmami są te tworzone w roku 2014 przez Ciętego Adriana, gdzie nie została użyta Iwona, a autor umiejętnie tnąc i przestawiając wypowiedzi stworzył kawał zabawnego filmu. Polecam wam obejrzeć wszystkie części. Jest sporo beki.
Jak nazywa się odejście od tematu?
Dygresję.
Nie. Po polsku to pierdolenie o Chopinie.
Rok wcześniej w powiedzmy podobnym motywie pojawiła się też przeróbka 1 z 10, gdzie rzekomo występował bonus BGC.
Jak ma na imię córka amerykańskiego aktora Henry'ego Fondy?
Ma na imię Courtney.
Która rodzina jaszczurek jest mistrzem kamuflażu?
Jedna i druga.
Motyw programu również stał się podstawą do tworzenia własnych odpowiedników 1 z 10, jak na przykład tworzona przez organizację Fame MMA Influenceriada, gdzie sprawdza się stan wiedzy polskich influencerów, gdzie format lekko przypomina słynny polski teleturniej.
I widzisz królika trzymającego marchewkę, świnię jedzącą pomyję i szympansa z bananem. Kto jest najmądrzejszy w pomieszczeniu?
Szympans? Nie.
No niestety nie. Myślę, że w tym pomieszczeniu byłabyś ty, bo to ty wchodzisz do pomieszczenia.
No właśnie, a co się nie zgadza?
Z racji, że 1 z 10 znają wszyscy, to program stał się podstawą do tworzenia innych przeróbek. Wystarczy wspomnieć tutaj o trollowaniu MC Grzesia w Counter-Strike.
Komiks. Kategoria jak nazywa się Tęgi Gal, najbliższy przyjaciel Asterixa, tytułowego bohatera.
Jan Matejko.
1 z 10 pojawiło się także w dziełach Bartosza Walaszka.
Dwuja. 1 z 10. Dupa.
I trzeba tu oddać specyficzną rzecz, bo światy te się przenikają, kiedy niektórzy zawodnicy biorący udział w programie to osoby, które nadmiernie uwielbiają Kapitana Bombę.
Jakub Wirski, przyjechałem z Warszawy, gdzie pracuję jako tester aplikacji i żyję skromnie, za to bez wygód.
Żyłem skromnie, za to bez wygód.
Ze Zgierza, interesuję się twórczością Bartosza Walaszka. Jeżeli chodzi o wiedzę, to można powiedzieć, że jestem Jaroszem.
Jeżeli chodzi o futbol, to można powiedzieć, że jestem Jaroszem.
Mówiąc o uczestnikach, to przyznam się wam, że kilka lat temu ja sam wystąpiłem w 1 z 10. Jeśli chcecie, to możecie mnie śmiało szukać, bo niestety ja sam miałem na starym laptopie ten swój odcinek nagrany, jednak go straciłem i co jakiś czas szukam i nie mogę go namierzyć. Wskazówkę, jakiej mordy powinniście szukać, widzicie właśnie na ekranie. Generalnie polecam zgłosić się tam i sprawdzić. Pamiętam, że sam modliłem się, żeby tylko nie odpaść w pierwszym etapie, później stres jakoś zszedł. Myślę, że nie poznałem żadnych ciekawostek zza kulis, o których nie można przeczytać w internecie. Poza tym, jak kiedyś zacząłem opowiadać rzeczy z mojego życia w odcinku o Harrym Potterze, to mnie jakiś chłop pocisnął, że on wcale tego nie chce słuchać. Bardzo uraził on wtedy moje artystyczne uczucia. W każdym razie pamiętam też motyw, jak specjalnie zabrałem dwie koszule, żeby ładnie wyglądać, po czym jak byłem już ubrany, to pani charakteryzatorka z chihuahuą pod pachą spojrzała na mnie i powiedziała, że tragedia. Nie chodziło jednak o mordę, a miałem zły wzór na koszuli, którego nie można było nosić do nagrań w HD, więc musiałem dostać jakąś za dużą na mnie koszulę z garderoby. Co też interesujące, to przed nagrywaniem zebrano nas jako uczestników w takim pokoiku i puszczano nam nagranie z zasadami i co robić, i to serio leciało na telewizorze pamiętającym czasy PRL z kasety nagranej na VHS. Byłem zdziwiony, że po tylu latach cały czas to tak samo wygląda. Odcinka nie wygrałem, ale Telewizja Polska oddała mi bilety za pociąg za dojazd do Lublina, więc zawsze coś. O 1 z 10 stało się bardzo głośno w listopadzie 2023, kiedy Artur Baranowski rozbił bank i jako pierwszy w historii zdobył maksymalną liczbę punktów. Jego wyczyn odbił się szerokim echem w mediach oraz w internecie, gdzie zrównano go z robotem i chodzącą encyklopedią, wizualizacją czatu GPT. Jego zdjęcia szybko stały się reaction image jako najmądrzejszego człowieka na ziemi. Co ciekawe, to w komentarzach na fejsie czy innych można też było doszukać się hejtu na tego człowieka, wiecie, na zasadzie, że może jest mądry, ale za to jest życiowym przegrywem i tego typu brednie. Takie rzeczy wypisują osoby zakompleksione, które zazdroszczą innym ich osiągnięć i tak jak ktoś jest ładny, to na pewno jest głupi, jak jest mądry, to na pewno jest brzydki i siedzi w piwnicy. Beka z takich osób, że potrafią się pod takimi komentarzami podpisywać imieniem i nazwiskiem.
Niestety ku zaskoczeniu wielu fanów pan Artur nie wystąpił w wielkim finale sezonu, ponieważ w trakcie dojazdu na nagranie popsuło mu się auto. Pojawiły się plotki, że nagła sława miała go trochę zmęczyć i być może nawet przestraszyć, stąd taka wymówka. Natomiast nagranie finału serii miało miejsce jeszcze przed emisją słynnego odcinka, stąd teoria ta nie może być prawdziwa. Myślę, że może poza konkurentami pana Artura, to wszystkim bardzo szkoda, że nie mogliśmy zobaczyć, jak ten geniusz poradziłby sobie w wielkim finale. Na pocieszenie jednak do 3 kwietnia zostanie wyemitowany odcinek teleturnieju Vabank z udziałem Artura Baranowskiego. Możecie oglądać. I to tyle tego przedstawienia najsłynniejszego polskiego teleturnieju. Dajcie znać w komentarzach, czy sami lubicie to oglądać, bo to czy znacie, to akurat w 100% jestem przekonany, że tak. Może też kogoś z Was zachęciłem do wystąpienia w jednym z odcinków, jeśli tak, to nie zapomnijcie w przedstawieniu się zachęcić do subskrybowania i lajkowania kanału Bądźmy Poważni. Do widzenia Państwu.
Przy stanowisku numer 1 urzędujący prezydent starający się o reelekcję pan Andrzej Duda.
Zainteresowania to kino, podróże i żona kolegi Darka, Monika.